Dzień dobry. Dzisiaj Finlandia. Nic nowego, nic zaskakującego. To w ogóle początek fińskiego tygodnia znowu, któregoś już tam z kolei, bo w czwartek też będzie Finlandia. Ale dzisiejsza Finlandia to Sirpinmurtaja, czyli mistrz oprawy graficznej. Zapraszam. Sirpinmurtaja to projekt jednoosobowy, który istnieje od 2000, nie, dobrze mówię? Dobrze mówię, już wszystko mi się kręci. 2018 roku. O. I ma na koncie dwa albumy, dzisiaj będziemy mówili o tym drugim. Ale ten projekt dowodzony przez JT niby jest dosyć młody, ale on sam miał już od 99 do 2002 roku projekt Demogorgon. Także sam ten muzyk nie jest na pewno nowicjuszem, wiele, wiele lat na scenie. Sirpinmurtaja zaanonsowałem ten projekt jako mistrza oprawy graficznej, a to nie bez powodu. Gdzieś na fejsiku wrzucałem zdjęcie okładki pierwszego albumu Sirpinmurtaji, zatytułowanego po prostu Sirpinmurtaja. On wyszedł w 2021 roku, no i okładka jest boska, tak? No ten księżyc, gwiazda, no wygląda to naprawdę, te drzewka, a tutaj mamy jeszcze tego wojownika prawdopodobnie. No i co tu dużo mówić, Sirpinmurtaja na swoim najnowszym albumie kroczy dalej tą drogą, aczkolwiek już nie na wierzchu, ale w środku, bo okładka nowego albumu Sirpinmurtaja jest dużo bardziej, bym powiedział, zaawansowana, ale to, co znajdziemy w środku, no to właśnie idzie też tym samym stylem, co okładka jedynki. A dwójeczka prezentuje się tak, za wydanie odpowiada Out of the Dungeon, fińska wytwórnia. Tutaj, jak widzicie, okładka jest dużo bardziej poważna. Bardzo ładnie wydany album, niestety digipack, ale no co zrobić. Natomiast wydanie samo naprawdę jest świetne. Są teksty, ale no wiecie, teksty po fińsku. No i wkładka, której pierwsza strona wygląda tak, czyli też robi robotę jak najbardziej. No i w środku mamy właśnie trochę takich grafik. Tu może mi się uda pokazać tą pierwszą, która o, no i tutaj widać, że styl utrzymany, ale to tyle, jeśli chodzi o patrzenie. Naprawdę fajnie to się ogląda.
Album po fińsku, zatytułowany po fińsku i tu teraz uwaga, czytam. Ajanvalajain nouseva myrsky. Tak jest zatytułowany. Wyszedł w lutym 2024 roku. Recenzja dopiero teraz, bo dopiero niedawno udało mi się go dorwać na CD. To nie jest tak, że płyty z Out of the Dungeon leżą w każdym spożywczaku osiedlowym, niestety, a może i dobrze. No, ale co my tutaj dostajemy? Według oficjalnych informacji i według tego, co jest napisane na płycie oraz według tego, co jest na Metal Archives, album zawiera 6 kompozycji i trwa 40 minut, ale to nie do końca jest prawda, gdyż po zakończeniu szóstej kompozycji czeka nas niespodzianka, są jeszcze dwie ścieżki nagrane i razem to 44 minuty. Bardzo to jest fajnie zakończone dzięki temu. Czemu tak mówię? A mówię tak dlatego, że ten album jest bardzo spójny. Ma chyba tylko jeden taki moment, który jest naprawdę zaskakujący. Ale od początku. 6 minut, 40 minut, 6 kompozycji, większość ma po 6-7 minut. Ostatnia, znaczy tak naprawdę nie ostatnia, ale oficjalnie ostatnia, tytułowa ma minut 11, czyli jest dosyć długa. Ale cały album w żadnym momencie, no, poza tym jednym, o którym już mówiłem, nie wychodzi ze swojego charakteru, z tego swojego efektu końcowego, jakim jest dosyć podniosła i momentami smutna muzyka. Sirpinmurtaja to jest projekt, który nie jest typowo fińskim black metalowym projektem. Tutaj nie znajdziemy wesołych, tanecznych rytmów, tutaj nie ma tej fińskiej tancbudy, tutaj nie ma potupai, tutaj jest mało tego lasu, tutaj jest dużo podniosłości, ale ta podniosłość jest przepełniona często smutkiem, ale także gniewem, bo ten gniew najczęściej wyrażany jest wokalnie. Te wokale pełne są irytacji, pełne są, ale też pewnego rodzaju dumy. Tutaj ważnym też aspektem tego krążka jest to, że Sirpinmurtaja gra trochę szybciej niż na jedynce. Jest, powiedziałbym, że przeważają średnie tempa, ale są przyspieszenia i są one bardzo udane. Dużą robotę robią klawisze, a w szczególności pianino, które rozpoczyna cały album, bo intro jest na pianinie i ono jest właśnie takie dosyć podniosłe, dosyć, ale ta podniosłość, tak jak już mówiłem, ona przesiąknięta jest gdzieś takim piętnem porażki, takim piętnem smutku. I tak jest z całym tym albumem. Nawet w tych szybszych momentach gdzieś w tle cały czas rezonuje ten smutek, ta tęsknota, nostalgia, ta jakby troszkę dla mnie, ja odbieram ten album, to jest taki krzyk Przegranego, ale ciągle dumnego i walczącego wojownika. I te uczucia dominują na tym albumie, nawet pomimo tych przyspieszeń. I on cały jest w to obleczony, cały tym emanuje i poza jednym momentem w piątej kompozycji jej początek powiedziałbym, że jest wręcz rockowo-postpunkowy. I robi to naprawdę świetną robotę. No tu w ogóle to jest taki krążek, do którego trzeba przysiąść. To nie jest album, który będzie Wam służył jako background, soundtrack do, nie wiem, gotowania, odkurzania, czy w ogóle sprzątania, czy jakichkolwiek czynności codziennych. Przy nim można poczytać książkę, to wiem, bo sprawdziłem. Natomiast jeśli chcemy go poznać, to dobrze by było przysiąść tylko do niego i skupić się, bo inaczej on Wam się zleje, on się stanie jednym długim utworem, a nie o to w nim chodzi, bo dużo jest tutaj fajnych momentów, takich smaczków, na które warto zwrócić uwagę, dobrze się wsłuchać w pracę gitar, bo te riffy, czasami fińskie, ale najczęściej nie, niosą, mają w sobie masę zła, masę mroku, ale zarazem właśnie nie jest to taki typowy black metalowy mrok. Trudno jest to określić, ale z każdego dźwięku w zasadzie przeziera tutaj właśnie ta epickość pomieszana z gniewem, ale i rozpaczą. Więc warto temu albumowi dać czas, bo inaczej naprawdę stracicie jego serce, jego duszę, to wszystko was ominie. A wsłuchując się w niego na pewno można odkryć dużo pięknych rzeczy. Ja zresztą je odkryłem, dlatego polecam bardzo ten krążek, bo to jest dobry album, to jest kolejny raz fińska scena pokazuje, że oni potrafią na różne sposoby i ten album jest tego jednym z najlepszych dowodów, bo nie jest to wcale typowo fińskie granie, a zarazem ma w sobie trochę tego fińskiego ducha, ale przede wszystkim ma w sobie ducha jakichś spraw wyższych, jakichś idei wyższych. To jest album przesiąknięty ideologią, album przesiąknięty wyższymi jakimiś celami. Na pewno nie jest to rzecz bardzo przyziemna, choć czasami potrafi sprowadzić na ziemię. No i to chyba tyle, co chciałem powiedzieć o tym krążku. Polecam go, naprawdę dobra rzecz. A koszulka Ancient Rites, którą mam na sobie z albumu Fatherland, wcale nie jest tutaj przypadkowa, ale to wszystko odnosi się już bardziej do zawartości lirycznej drugiego albumu Sirpinmurtaji i tego, co on ze sobą niesie. Dziękuję bardzo.
Do następnego.